Serdecznie, oczywiście tutaj w Ośrodku Kultury Śródmieście. Kochani, mam zaszczyt zaprosić Państwa na kabaret Lumbago. Znacie Państwo ten kabaret, ale to coś takiego mamy w tytule jak tutejsze piosenki. Ale też chodzi o to, żebyśmy zwiedzili sobie Podlasie po prostu tymi piosenkami, a są to piosenki także autorskie naszych pań, które też występują. Także później dowiemy się, jakie panie występują. Na razie zobaczymy wycieczkę po prostu po Podlasiu. Także zapraszam wszystkich Państwa i życzę miłej zabawy. Dziękuję.
Zaczynamy. La, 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 la. No, jesteś gotowy, mój busiku, do drogi. Ciekawe, kto dzisiaj przyjedzie. Skąd przyjadą na tą wycieczkę? No ludzie są różni, kwadratowi, podłużni. Jak to się mówi, no to też potrafią narzekać. Przychodzą i to, a to jednemu niewygodnie, a to za zimno, a to za duszno, a to za brudno. Nie, busik jest wysprzątany, nie ma czegoś takiego. No i właśnie wymieciony, klima jest zatankowany i oczekuje gości. Zobaczymy, zobaczymy, co tutaj w planie mamy. O, mamy to tutaj. Tak. No to już wiem, jaką drogę zaliczymy po Podlasiu. Jak pojedziemy, to będą na pewno zadowoleni.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Czy to stąd odjeżdża wycieczka po Podlasiu?
Trafiła pani w dziesiątkę. Stąd.
A to jest ulica Kilińskiego.
No tak, Jana.
O, to bardzo mi miło.
Tak, mi też bardzo miło. Lesław.
Krystyna.
Krystyna. Powiedz mi, Krystyna, skąd ty przyjechałaś?
<laughs> Ja przyjechałam z Warszawy, ale jestem stąd, z Podlasia.
O, świat. Aha.
Przyjechałam tu, żeby zobaczyć, jak tu się zmieniło, bo niedawno moi znajomi z Warszawy byli na Podlasiu i bardzo sobie chwalili, zachwycali się Podlasiem.
Mhm.
A moja jedna koleżanka, taka, która też kiedyś była w Białymstoku, szła sobie ulicą Lipową, a tu nagle zza rogu wyszedł biały niedźwiedź.
Mhm. Niedźwiedź.
Niedźwiedź biały stanął na tylnych łapach i do niej.
No dobrze, już dobrze. No.
No ona też tak się przestraszyła, ale on jej nic nie zrobił.
Nie?
Powiedział tylko hej i poszedł sobie.
I gdzie on poszedł?
Poszedł sobie do Do Suwałek.
<laughs> Tu Suwałek poszedł, no, no.
Do Suwałek. I tam teraz po ulicach podobno buszuje.
Tak. Aha.
A w Białymstoku pokazały się takie maleńkie widzimisię. Nie wiem, czy pan już to widział, ale chodzą i rozrabiają po ulicach.
Widzi mi się, tak?
O,
Tak, takie malutkie widzi mi się chodzą, tak.
Takie malutkie.
No tak, no dobrze. Wie pani, to jest niesamowita historia, bo a ja mam koleżankę w Hajnówce i ona była w Norwegii.
O.
I proszę, pan mówi, że widziała fiordy. No więc ja jej mówię, no i co z tego?
Fiordy.
A on mówi, z ręki mi jadły.
Fiordy? Fiordy nigdy nie jedzą z ręki, to jakaś bójda.
No właśnie, na resorach.
Nie, fiordy nie jedzą z ręki.
No pewnie, to oszustwo jest wyjątkowe, tak samo jak z tymi niedźwiedziami. No, zapraszam panią, niech pani sobie zajmuje miejsce, proszę. O, tu przewodniczek leży
Dziękuję bardzo.
Halo,
też.
A to jest aktualny, tak?
halo.
Tak.
Halo, halo, panie, ja szukam autobusa.
Dziękuję. Tak. No co, nie widzi pani, jak wymalowany stoi to?
A no tak, rzeczywiście, autobus. Bo ja na wycieczkę.
Na wycieczkę.
Tak, tak. Ja z Wilna przyjechała.
Z Wilna.
Tak.
Tak? A jak ma na imię?
Józefina, Józefina.
A Baba Diena.
Łabadienas, Łabadienas, Łabadienas.
A gdzie Napoleon Józefiny?
A, lepiej nie mówić, no.
Nie ma. Napity.
Jak to z Napoleonem, nie wiesz pan.
Nie? A, no to tak, jak tego. No to Józefino, ty wiesz, że tutaj my mamy wiele narodowości.
Wiem, mam nawet koleżankę.
No. O, właśnie. I tutaj jest narodowość. Można usłyszeć po żydowsku szalom, można po tatarsku, po cygańsku. No i ta nasza śpiewna nasza mowa też.
No właśnie, no właśnie.
No, poznajcie się, Józefino, to jest Krystyna.
A widzę, że tu jakieś
Łabadienas, Łabadienas.
Tak, przewodnik jest.
książki są.
Tak, bardzo dobry przewodnik, wszystko w nim jest.
A, no to dobrze, to mogę sobie usiąść?
Tak, usiądź Józefino, zapraszam.
No to już ja się.
Chodźcie się, będziemy jechać.
Nawet takie piosenki tu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tutaj święto ulicy Kilińskiego.
Tutaj.
A, czyli dobrze trafiłem.
Dobrze.
Przepraszam za spóźnienie i za brak kwiatów. Kwiaty zostały w taksówce, którą przyjechałem, a zaspóźniłem się, bo niech pan sobie wyobrazi, że pociąg, którym tu przyjechałem, stanął.
Mhm.
Stanął w łapach.
Co pan powie?
A?
Stanął w łapach?
Tak.
No wie pan co, to, że w łapach staje, to normalne, ale potem odjeżdża.
No w samej rzeczy. Odjechał.
Tak? I pan też jechał, tak?
No.
A skąd tak się wybrał?
A, złociutki. Z Wrocławia chyba widać.
O, to światowy człowiek.
Nie? A tak. Jak zobaczyłem w telewizji dzisiejsze Podlasie, to postanowiłem naocznie sam przyjechać i to zobaczyć.
Sławia.
Tak? No to zapraszam.
Krzysztof.
Lesław.
A,
Zapozna się pan.
O, bardzo dobrze.
Krysia, Józefina bez Napoleona.
Krzysztof. A gdzie mam usiąść, tak?
Tu, Nie ma miejsca, tak?
No, brakuje.
No, a dzieci pan ma?
Czworo.
O. A wnuki pan ma?
Sześcioro.
No to wie pan, nie dziw się pan, jak pan narobił tyle dzieci, że miejsca nie ma. Żartowałem. Żartowałem. No tak, ale tu akordeon, widzi pan akordeon, tu Wicek miał grać choroszu, ale zachorował. I nie ma go dzisiaj. I będzie bez muzyki, przykro mi.
Jak to?
No tak.
We Wrocławiu wszyscy grają na akordeonach.
Nie gadaj.
Tak. We Wrocławiu wszyscy.
Poważnie? A te podlaskie piosenki też potrafią?
Oczywiście.
To dzisiaj robisz za akordeon?
A proszę bardzo.
Tak, no to siadaj, masz już miejsce.
O, to fajne, będziemy mieli akompaniatora.
No właśnie, to coś bzyknij na
No to coś.
Zaraz, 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 żebym dobrze nuty widział.
początek. Aha. No. Dobra. Będziemy zaraz słyszeć. Bzyknij coś na początek.
No, bardzo dobry przewodnik. Bardzo.
Na początek, jak wycieczka, to musi być.
Ach, jak przyjemnie pojechać sobie w dal i widzieć, widzieć wszystko, co tylko będziesz chciał. Drodzy kochani, jedziemy. Jesteśmy na ulicy Kilińskiego i będziemy ruszali z tej ulicy, ale czy może jak rozśpiewamy autobus, to może jakąś piosenkę znacie?
A bo to dzisiaj święto.
O, tak, tak, święto Jana Kilińskiego.
Święto ulicy Kilińskiego?
Tak?
No to dobrze. To jest i piosenka. Uliczka mała ulica, choć na niej nie ma już Ritza, urokiem swoim zachwyca i ciebie, i mnie. Pałac Branickich w pobliżu, jak Wersal w samym Paryżu, podlaskim zwany Wersalem, od wieków już trwa. Usiądźmy w ogródkach, tu zapomnimy o smutkach, a hetman Klemens Branicki dnia będzie snuł.
Siądź,
Patronem małej ulicy jest dzielny szewc Jan Kiliński. On bohatersko o Polskę i wolność się bił. I za zasługi dla kraju dziś o nim pieśni śpiewają, a w Białymstoku ku chwale ulicę swą ma. Usiądźmy w piwnych ogródkach, tu zapomnimy o smutkach, a dzielny szewc Jan Kiliński wspomnienia będzie snuł. Uliczka mała ulica, choć na niej nie ma dziś ryca, urokiem swoim zachwyca i ciebie, i mnie.
O, jaki rozśpiewany autobus. Proszę Państwa, zbliżamy się teraz, jedziemy przez Białystok, zaraz będziemy się zbliżali do, o, właśnie, jesteśmy na ulicy Mameda, oto jest pomnik Zamenhofa. Ten człowiek wymyślił język esperanto, ponieważ w białostockim, na Podlasiu w ogóle jest dużo narodowości i dlatego to wymyślił, żeby było prościej się dogadać po prostu. Także może coś, ktoś, jakąś piosenkę?
O, tu jest jakaś piosenka. La, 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 la. Saluton, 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 ni restu nun kune minuton. Bonvenon, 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 ni ĝuu spiritan serenon. La, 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 la. Saluton, bonvenon al vi. Ludante ni ludu facile, lernante ni ludu utile, la lingvon ni uzu fervore, kuraĝe, bonfile, bonstile.
Saluton, bonvenon al vi.
Saluton von Werban, ale
No, jestem zaskoczony, zachwycony. Autobus rozśpiewany. A skąd panie tak znają ten język?
No jak to trzeba było się nauczyć kiedyś.
Gdzie?
Chodziło się do szkoły i chodziło.
Ja chodziłem i nic się nie nauczyłem.
No to jakoś się złożyło.
Trzeba było mieć chęci więcej.
A, chęcia, skąd to wziąć? Chęcia poszła w świat. No tak, ale widzę, że panie mają serce Podlasiaka. Naprawdę pięknie. To cóż, jedziemy w dalszą podróż. Kierunek Tykocin.
Tak jak przyjemnie pojechać sobie w dal i widzieć, widzieć wszystko, co tylko będziesz chciał.
Drodzy Państwo, w Tykocinie zobaczymy synagogę. W synagogi pójdziemy do restauracji, gdzie będą dawali dania koszerne.
Lesław, a to nie pasowałoby najpierw pożegnać ten Białystok, jak już wyjeżdżamy?
O właśnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. A więc piosenko pożegnalną.
Gdy ranek się budzi, jasno się robi dookoła. Zaczyna się praca i szkoła, przedszkole też woła. I student, i żołnierz, i stary, i młody się śpieszy. Bo kto ma zajęcie, to ten się uśmiecha i cieszy.
Ja kocham to miasto, uwielbiam spacery lipową, gdzie jeszcze do dziś słychać tę śpiewną naszą mowę. Ja kocham Białystok, pałace, świątynie, ratusze,
Miasto zielone i piękne, ja stąd już się nie ruszę.
Na plantach jest gwarno dzień cały, tam gdzie piorą praczki. A stamtąd już blisko na lody, czy piwko lub flaczki. Tu spotkasz kolegę z bobaskiem, a nawet sąsiada, który do ciebie dość często przez balkon zagada.
Ja kocham to miasto, uwielbiam spacery lipową, gdzie jeszcze do dziś słychać Tę śpiewną naszą Łobę. Ja kocham Białystok, pałace, świątynie, ratusze. To miasto zielone i piękne, ja stąd już się nie ruszę.
Najstarszą dzielnicą w mym mieście to były Bojary. Tu co dzień swój kramik otwierał i młody, i stary. Drewniane chałupy usłane, ogródki z kwiatami. Lecz tamte już czasy niestety już dawno za nami.
Ja kocham to miasto, uwielbiam spacery Lipowo, gdzie jeszcze do dziś słychać tę śpiewną naszą Łobę. Ja kocham Białystok, mamy wszystko.
bo tutaj Teatry, galerie, boiska, cukiernie i Zenka, króla disco.
Zenka, króla disco. Kochani, droga tak nam zeszła. Jesteśmy już przed synagogą, a powiedziałem, że zajdziemy do restauracji. Tam będzie koszerne jedzenie i koszerne nalewki. Wysiadamy! Idziemy!
Freilich soll es sein. Czumbala, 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 laj. Nic nie mów, bo słowa zabiera wiatr. Choć może szczerze ja ci nie Już tyle bajek wymyślił świat. Czumbalalajka, czumbalalajka, czum, czum, czumbalalajka, czum, czumbalalajka.
Ciumba, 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 ciumba,
Tak jak przyjemnie, bo jechać sobie tam. Nie idziesz, widzisz wszystko, co tylko będziesz chciał.
Moi drodzy, no ja, najedli się, napili, o, nos czerwony, urobił nalewkę na miodzie, kosztował, a? O jak?
Dobre, dobre było.
A i co, Józefina, taka czerwona?
O, a jak? No trzeba było coś skosztować, przecież też nie po to ja tu przyjechałam.
No. A Krysia? A,
Ja nie lubię.
Ja wiem, że ty mało nie lubisz. <laughs> Dobra, jedziemy.
Lubię szyneczki, a nie koszerne jedzenie.
No tak, No tak. No dobra, słuchajcie, no ale w takim razie jedziemy teraz gdzie? Do Łomży! Tak, do Łomży. A Łomża z czego słynie?
No jak to z czego? Hanka Bielicka.
No i jeszcze z czego? Browar, piwo.
Oj, Leszek, Leszek, ty browar i piwo, a tu na ławeczce już Hanka siedzi.
O, właśnie.
Hanka Bielicka.
Bielicka, tak. To dziewucha, co?
Nazywam się, proszę Państwa, Hanka Bielicka. Pochodzę z miasta Łomży, urodzona tamże w roku 1900. Właśnie, w związku z czym zaśpiewam Państwu pioseneczkę o przednowelskich Łomżyniakach. Gdzie nie spojrzeć, pełno Łomżyniaków, choć jak nikt kochają ziemię swą.
Oho. No, no.
Znają, że Warszawa, Paryż, Kraków i w Łomżaju Łomżyniacy są.
O, O, tak o?
Jeśli to jest uczony, to z Łomży. Kompozytor ceniony, to z Łomży. Zasłużony dyrektor, profesor czy rektor, to z Łomży, to z Łomży jak nic. Nie liczymy na cuda my z Łomży, nie boimy się trudu my z Łomży. Bo my z Łomży, a Łomża jest perłą wśród miast, najpiękniejszą gwiazdeczką wśród gwiazd.
Powie ktoś, że my się przechwalamy, że lokalny tu patriotyzm brak. Ale przecież my dowody mamy. Niech rozejrzy się, kto oczy ma. Jeśli zdolny, uczony, to z Łomży. Kompozytor ceniony, to z Łomży. Zasłużony dyrektor, profesor czy rektor, to z Łomży, to z Łomży jak nic. Nie liczymy na cuda, my z Łomży. Nie boimy się trudu, my z Łomży. Bo my z Łomży, a Łomża jest perłą wśród gwiazd, najpiękniejszą gwiazdeczką wśród gwiazd. Dla swej ziemi żyją, dla niej giną. Czasem ich nonsens po świecie gra. Więc daleko na Monte Cassino swą dzielnicę Łomża zawsze ma. Nie liczymy na cuda, my z Łomży, nie boimy się trudu, my z Łomży. Bo my z Łomży, a Łomża jest perłą wśród gwiazd, najpiękniejszą gwiazdeczką wśród gwiazd.
Oj, brawo, Karolina.
Brawo, brawo, no. No, ta kobieta zawsze numer ustawić musi dobrze. No.
A może ktoś chce białego serka z Piątnicy?
Ja, ze szczypiorkiem.
No, pan, panie Leszku, to tak wolno jedzie, że zdążyłam wyskoczyć z autobusu na drogę i złapać kurę z wolnego wybiegu.
No to jak mamy kurę, to może gdzieś na polanie zrobimy kociołek cygański.
No. To dobry pomysł.
I tam pod lasem coś błyszczy tam, banda cyganów ogień rozpala.
Ogniska palą, kurę gotują, jedni śpiewają, drudzy tańcują.
Jak przyjemnie pojechać sobie w dal i widzieć, widzieć wszystko, co tylko będziesz chciał.
Co, najedli się pojechać?
O ja!
A serka ze ścigarkiem najedli się?
O tak!
No to jedziemy dalej. Zawiozę was do Puszczy Białowieżczańskiej.
To Puszcza Białowieska, to tam chyba bizony, panie przewodniku, co?
A?
Bizony?
Chyba nie bizony, tylko żubry z Puszczy Białowieskiej.
A ty, a co to za różnica, bizon czy żubr, nie?
No
I ten ma kopyta, i ten ma, i rogi.
to nie biały taki no. Dobra, a słuchajcie, powiem wam zagadkę. Czym się różni bizon od żubra?
To praktycznie niczym.
Niczym.
Ma kopyta? Ma.
Rogi.
Ma rogi? Ma.
No ma rogi.
Ma sierść? Ma.
No ma, ale bizon się od żubra różni tym, że bizona lubią rolnicy, a żubra lubią wszyscy piwosze mężczyźni. <laughs>
Ale dobrze. Ale śmieszne.
Zaraz, zaraz, spoko, spoko. Co to, bolid wyścigowy, a ja Dziki Lauda?
To my takie wesołe.
Nie, to jest autobus wycieczkowy. Zaśpiewajcie jakoś tu z powagą, no. Jak
no jo.
Zasnął?
Kierowca nie śpi.
Panie!
Drzewo!
Co jest? Co?
Jak to co? To drzewo przed nami.
Drzewo. A gdzie my jesteśmy?
No jak to gdzie? W Puszczy Białowieskiej.
W drodze do Augustowa.
A zaraz do
Nie, nie.
A, no dobrze. Jedziemy do Augustowa w takim razie, bo już żubry zaczynają tańczyć.
Ach, jak przyjemnie pojechać sobie tam i widzieć, widzieć wszystko, co tylko będziesz chciał.
Moi drodzy, jedziemy teraz, będziemy przejeżdżali zaraz Korycin. No tam w Korycinie, widzicie Państwo, kościół jest. No, a zaraz zbliżymy się do miejscowości Suchowola. Tam jest kamień, który oznacza, że Suchowola jest środkiem Europy. No i dalej pojedziemy prosto do Augustowa. O, już podjeżdżamy pod Albatrosa. O, tutaj w ławeczce siedzi ta Beata.
W Augustowie warto pójść do Albatrosa, bo Beatę można tutaj